Siemanko, drugi dzień naszego pobytu tutaj. Dzisiaj mamy warsztaty, więc za dużo pewnie wam nie pokażę, chociaż dwie, dwie miejscówki jeszcze szybko odwiedzimy. Ale zobaczcie, za mną jest chatka, w której będą się odbywały zajęcia. A tutaj w chatce mamy jacuzzi. Tutaj z tyłu widać, które jest z ciepłą wodą geotermalną. Można sobie ustawić temperaturę na trzydzieści parę stopni i sobie siedzieć, więc pewnie sobie posiedzimy tutaj troszkę. Do zimnej wody też będziemy wchodzić, więc będziemy mogli się też wygrzać. A my z Robertem ruszamy na kolejne fajne miejsca. Pozdro, hejka!
Dzisiaj pokażę, jak wejść sobie do zimnej wody pierwszy raz. E, ważna rzecz jest taka, że trzeba pamiętać, że wejście do wody tak naprawdę zaczyna się zanim do tej wody wchodzimy. Także tutaj już jest praca jakaś mentalna, którą trzeba wykonać. Trzeba się pro- programować w pozytywny sposób, skupić się na pozytywnych rzeczach i od samego początku pracować z oddechem, utrzymywać sobie ten oddech, żeby przy wchodzeniu do wody go nie utracić. E, najlepiej zacząć rozbierać się od dołu i w tej samej kolejności potem, tak jak rzeczy mam zostawione na brzegu, tak samo się ubierać, czyli mam tutaj taką sytuację, że ostatnią rzeczą ściągnę sobie górę, e, a jak ściągnę sobie tą ostatnią rzecz, no to ona będzie pierwszą rzeczą, którą tak naprawdę będę ubierał. Dlatego warto potem, jak jest się trudno ubrać, mieć te rzeczy sensownie ułożone. E, teraz się przebiorę, będę sobie wchodził do wody, żebyście mogli zaobserwować moje reakcje. Jestem akurat na Islandii, także wykorzystam tą, tą sytuację i zrobię dla was fajny taki może e, tutorial z wejścia, gdzie warunki są prawdziwe, zim, prawdziwie zimowe, co jeszcze możecie zobaczyć. Jestem nad pięknym wodospadem, więc nie ma lepszej okazji, nie mógłbym jej przepuścić, żeby nie pokazać wam, jak powinno się zacząć morsować. Pamiętajcie, że pierwszy raz z wejściem do wody jest najważniejszy, że tak naprawdę on może ustawić resztę e, takich sytuacji, gdzie będziecie sobie wchodzić do tej wody i będziecie mogli sobie przypomnieć, jak było fajnie za pierwszym razem i w bardzo pozytywny sposób programować ten stres, bo o to w tym wszystkim chodzi. Nie możemy zimna pokonać, ale możemy się z tym zimnem zaprzyjaźnić, więc nie zapominajcie o tym. Oddech, potem rozluźnienie mięśni, uśmiech na twarzy i siedzicie do momentu, aż czujecie komfort, nie przesadzajcie, pamiętajcie, że nie powinniście zrobić się senni po kąpieli w zimnej wodzie. Także przebieram się i do zobaczenia za chwilę. Hej! Pierwsza rzecz, idąc na wodę, staram się spokojnie oddychać, oddychać przez nos, jak się da. Jeżeli jest to niemożliwe, to mogę sobie oddychać przez usta, ale staram się wydłużać wydech. To jest w tym momencie najważniejsze, dlatego że przez oddech staram się skontrolować reakcję swojego organizmu. Chcę odpowiednio reagować za stres, na stres. Zobaczcie, jestem już w środku, szukam sobie jakiegoś fajnego miejsca. Ja lubię sobie w tej wodzie usiąść, ale oczywiście można to robić na różne sposoby. Usiądę sobie tutaj w strumieniu, żeby trochę się tą wodą poobmywać. Zamaczam sobie najlepiej ręce przy wejściu.
Twarz. Szukam miejscóweczki, żeby było odpowiednio głęboko. Tutaj jest wulkaniczna skała. Wsiadamy sobie do wody. Jest dosyć płytko, ale chcę wam pokazać, żebyście uspokoili swój oddech. Musi on być spokojny. Oczywiście powinienem się zamoczyć dotąd, tak, żeby znalazły się barki również w wodzie. Na sam koniec moczę również głowę. I cały czas staram się kontrolować oddech, spokojny wydech. Wszystko nosem, jak tylko jest możliwe. Starajcie się po chwili, jak uspokoicie oddech, w jakichś trzydziestu sekundach, również wpłynąć na to, żeby rozluźnić swoje mięśnie. Okej, tak to powinno wyglądać, a teraz sobie pójdę do zimnolubnych z Islandii i trochę im potowarzyszę w ich morsowaniu. Pozdrawiam i życzę Tobie jak najprzyjemniejszego wejścia do zimnej wody, dlatego że jest to za każdym razem trening, za każdym razem trzeba na tym się skoncentrować, za każdym razem trzeba temu poświęcić uwagę i nie pozostawiać tutaj niczego przypadkowi, czerpać z tego radość, mieć fun, mieć, mieć entuzjazm e, i zaprzyjaźnić się z tym zimnem.